Jako radny miasta Pruszkowa byłem inicjatorem e, zatrudnienia większej ilości osób w komórce zajmującej się pozyskiwaniem środków zewnętrznych, co zaowocowało istotnym zwiększeniem środków, które napływały do miasta w czasie, kiedy byłem radnym w mieście. W powiecie podobnie. Ta kadencja, bieżąca kadencja powiatu jest rekordową, jeśli chodzi o pozyskanie środków zewnętrznych. No cóż, mimo że byłem w opozycji, ale motywowałem jak tylko mogłem wszystkie osoby odpowiedzialne za, za ten segment, aby rzeczywiście wykorzystywały każdą nadarzającą się okazję. To samo będę robił jako prezydent miasta Pruszkowa. Nie będę miał problemu z tym, żeby pojawić się na spotkaniu w Warszawie w dowolnym ministerstwie i przedstawić, jak istotne sprawy chcemy zaadresować w Pruszkowie i co jest nam do tego potrzebne. Będę czuwał nad tym, aby wnioski realizowane były i składane były na czas, w terminie. Wykorzystam każdą możliwość, która będzie dawała potencjał pozyskania środków dla rozwoju naszego miasta.